Dzień dobry Państwu, Jakubpietrzak, Przemysłowe Chłodnictwo Amoniakalne. Pytacie Państwo, czy prowadząc firmę, która zajmuje się chłodnictwem tak zwanym freonowym, warto myśleć o rozwoju, o tym, by zająć się chłodnictwem amoniakalnym. Wydaje się, że jest to taki naturalny kierunek rozwoju, by z chłodnictwa tego tak zwanego komercyjnego, dotyczącego często mniejszych wydajności chłodniczych, w sposób naturalny ewoluować w stronę chłodnictwa przemysłowego. W związku z tym chciałbym, może nie kompletnie, ale chociaż pokrótce przedstawić Państwu moim zdaniem zalety i wady chłodnictwa amoniakalnego w stosunku do chłodnictwa freonowego. Nie tyle może chłodnictwa, co zajmowania się budowy instalacji chłodniczych, czyli z perspektywy firmy montażowej, która zajmuje się chłodnictwem przemysłowym. Należy pamiętać, że pomiędzy chłodnictwem komercyjnym, tak zwanym freonowym, a chłodnictwem amoniakalnym znajduje się nie tylko skala, która to rozróżnia, czyli nie tylko jest to chłodnictwo większe, ale jest to chłodnictwo zupełnie inne, między innymi z powodu stosowania innych materiałów, co wiąże się z kolei z zupełnie innym zapotrzebowaniem na pracowników. Czy rzeczywiście w chłodnictwie amoniakalnym można zarobić większe pieniądze? Chłodnictwo amoniakalne, przynajmniej jeżeli mówimy o nowych instalacjach, jest to chłodnictwo, które, w którym dochodzi do zawierania kontraktów faktycznie kwotowo dużych. Są to często kwoty wielomilionowe. Należy jednak pamiętać, że marże w chłodnictwie amoniakalnym są zdecydowanie niższe, wynoszą od trzech do siedmiu procent, w przeciwieństwie do chłodnictwa freonowego, gdzie te marże wynoszą od dwudziestu nawet do stu procent, oczywiście zależnie od wielkości danego przedsięwzięcia, od jego charakteru. Dlaczego marże w chłodnictwie amoniakalnym są tak niskie? Wynika to przede wszystkim z faktu, o którym wspomniałem przed chwilą, a mianowicie kwotowo kontrakty na chłodnictwo przemysłowe amoniakalne są zdecydowanie wyższe, co prowadzi do tego, że inwestor, mając wydać ileś milionów złotych na instalację chłodniczą, bardzo często szuka konkurencyjnych rozwiązań, bardzo często konfrontuje ze sobą przy negocjacjach firmy, które oferują to chłodnictwo przemysłowe, zbijając marżę, czyli warunkiem wzięcia danego kontraktu bardzo często jest obniżenie marży do poziomu prawie że nieakceptowalnego.
To etap negocjacji. Kolejnym takim słabym punktem, słabą stroną wykonywania, realizowania inwestycji w chłodnictwie amoniakalnym jest fakt, który wynika z tego, że są to duże kontrakty, a mianowicie są to kontrakty, które trwają nawet kilka lat. Wynika to z faktu tego, że na, na urządzenia dość długo oczekujemy, czas spawania instalacji, często o bardzo dużych średnicach, bardzo długich rurociągach, również wynosi kilka miesięcy, a następnie odbiór Urzędu Dozoru Technicznego także zajmuje określoną ilość czasu. Konsekwencją tego wydłużenia się całego procesu realizacji jest często trudność w bardzo precyzyjnym oszacowaniu kosztów. W przypadku mniejszych tematów freonowych to szacowanie kosztów jest dużo dokładniejsze, plus wyższe marże. Jeżeli mówimy o chłodnictwie przemysłowym amoniakalnym, jeżeli weźmiemy pod uwagę niskie marże i pewien, pewną niedokładność szacowania, dość często okazuje się, czy też może się okazać, że nasza marża została tak naprawdę skonsumowana przez wzrost cen pewnych komponentów, czy też dodatkowe rzeczy, których nie uwzględniliśmy, a które wynikają z czasu realizacji poszczególnych kontraktów. Nie wiem jak z Państwa doświadczenia, ale w moim przypadku bardzo często opóźnienie się w realizacji kontraktu powoduje dość duże straty. Są to stałe koszty, które ponosimy podczas realizacji. Równocześnie mówiąc o Urzędzie Dozoru Technicznego, w przypadku instalacji amoniakalnych te wymagania są dużo wyższe. Oczywiście urządzenia freonowe również podlegają pod dozór w określonym zakresie, tym niemniej instalacje amoniakalne są pod szczególną, że tak powiem, opieką dozoru. Jak Państwo wiedzą z poszczególnych odcinków poprzednich, w różny sposób wyrażam się o U D C. Nie chodzi tu bynajmniej o stwierdzenie jakiegoś braku życzliwości albo dobrej woli, bo ta dobra wola zawsze od strony urzędników, czy może nie zawsze, najczęściej ona się pojawia. Natomiast wymagania są po pierwsze stale rosnące i obejmują coraz większy zakres. W tym roku również, tak jak wspomniałem w materiale poświęconym zmianie czy wprowadzeniu rozporządzenia regulującego tego typu zagadnienia, jako zespół traktujemy już większą całość, czyli także instalacje na przykład glikolowe pośrednie, jeżeli one współpracują z układem amoniakalnym. Czyli rosną rzeczywiście wymagania od strony Urzędu Dozoru Technicznego. Urząd Dozoru Technicznego weryfikuje nawet instalację sterowniczą, która do tej pory nie podlegała takiej ocenie. Tak więc tych wymagań jest bardzo dużo. I jeszcze jedno zagadnienie, jedna strona negatywna zajmowania się chłodnictwem przemysłowym amoniakalnym, a mianowicie ze względu na fakt, iż są to duże kontrakty, inwestor bardzo często ma dość wysokie wymagania, które stawia wykonawcy. I taka sytuacja z niedawna, kontrakt negocjowany w jednym z zakładów mleczarskich, kwota kontraktu blisko miliona złotych, ale bardzo mocno obniżana po to, by zmieścić się w zaplanowanym wcześniej budżecie. Szukanie oszczędności w różnych miejscach tego kontraktu. Dochodzi do realizacji, mija pół roku, mija dziesięć miesięcy i okazuje się, że wymagania klienta wzrastają do tych sprzed negocjacji, a mianowicie zawsze argumentem jest fakt, że kupujemy coś za milion euro, no to mamy prawo oczekiwać tego, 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 tego. Rzeczy, które niekoniecznie są w kontrakcie. Oczywiście nie da się wszystkiego zawrzeć w kontrakcie, dużo zależy od tego, w jaki sposób współpracujemy z naszymi odbiorcami. Jeżeli potrafimy pójść im na rękę, oni potrafią nam ustąpić, to ta współpraca układa się bardzo fajnie. Natomiast jeżeli dochodzi do tego, że faktycznie oczekujemy, nasze oczekiwania mijają się z tym, co zostało zawarte w kontrakcie, wówczas dochodzi do takich nieprzyjemnych sytuacji. Mówiąc o chłodnictwie amoniakalnym, warto również zauważyć pozytywne strony tego zagadnienia. Jeżeli chodzi o koszty, to na pewno na pierwszy rzut oka rzuca się koszt amoniaku, który jest wielokrotnie niższy od jakichkolwiek czynników syntetycznych. Czyli tutaj mamy też już pozytywną różnicę w cenie. Podobnie rurociągi stalowe będą tańsze od rurociągów miedzianych, chociaż jeżeli dołożymy izolację w płaszczu paroszczelnym, wówczas te ceny mogą się zrównać. Natomiast niewątpliwą zaletą tego chłodnictwa amoniakalnego jest duża dawka satysfakcji, która bierze się z faktu budowy dużych instalacji. Jeżeli te instalacje poprawnie pracują, potrafią dać wiele satysfakcji, wiele frajdy tym, którzy tą instalację zaprojektowali. Można potraktować to chłodnictwo amoniakalne także w kategoriach wyzwania. Chociaż też wiem, że ci, którzy wykonują instalacje freonowe, również bardzo często wykonują takie instalacje będące niesamowitym wyzwaniem, wymagające wiedzy inżynierskiej, ciekawych pomysłów. Także na, nawet w tym chłodnictwie, powiedzmy troszeczkę mniejszym, również ta kreatywność i ta wiedza ma okazję dać satysfakcję z realizacji danego kontraktu. Oczywiście ten kierunek chłodnictwa amoniakalnego wydaje się być takim kierunkiem naturalnym ewolucji. Budujemy mniejsze instalacje chłodnicze, budujemy coraz większe, budujemy duże instalacje freonowe i wydaje się, że naturalnym krokiem byłoby wejście w to chłodnictwo amoniakalne przemysłowe jako kolejny etap naszego rozwoju, rozwoju naszej firmy.
Tym niemniej myślę, że warto zwrócić uwagę na rzeczy, o których powiedziałem na początku, zanim podejmiemy decyzję, że będziemy chcieli wchodzić w to chłodnictwo amoniakalne. Bardzo dziękuję za uwagę, zapraszam do komentowania, do subskrybowania moich nagrań. Bardzo dziękuję.